Dzień dobry wszystkim. Dziś sobie zagramy w... W co zagrać? W co to jest? W pyłową podróż. P, Y. P, Y. Pyłowa podróż. Trochę grałem w tę grę. Hmm. No i ogólnie to tak jest. Nagrody grupowe. Nowa przetrwania. Hmm. Hmm. Jakie wziąć auto? Najszybsze auto w moim ekwipunku. Tak długo nie grałem. Co to jest? Pusz... Pszu... Puszniczka jakaś. dziewięćdziesiąt dziewięć monet. Codzienne obroty. On wy-, wygrał coś fajnego. Nie no, ale gówno. Ale gówno. O nie, nie masz tej mapy. Szkoda, dobra. Hmm. <coughs> Jezu.
No. To jest cyber. Najszybszy chyba i free samochód, którego już się nie da zdobyć. No to. To już jest mój drugi film. O ile ktoś to ogląda. I zachęcam do y, dajcie suba i lajka. W tym odcinku może ktoś się dowie, jak zdobyć free auto. Jestem słabym kierowcą auta najszybszego w prawie w całej grze. No co za gówno, teraz trzeba uciekać stąd. Zadanie. No nie, no wywaliło mnie auto. Pod V T mogę zobaczyć, co jest na zewnątrz. Co to był za nowy budynek? Czemu ja nigdy nie gram, kiedy jest jakiś event sobie fajny w tej grze? I szybki drifcik.
Właśnie myśli. Pod i. Torebka Gucci X D. Dobra, leży jeden skibidi. Leży drugi skibidi. I będzie zaraz czwarty skibidi leżał. Żartowałem, piąty ten. O, sas, sas. Co to jest? Jo, jakie silniki fajne mam. Najszybszy silnik. Jak ja uwielbiam w końcu kapsle te. Woda. Nie, dobra, ja to koledze daję tą broń. Kolega dostanie Mega Surf Fight. Najlepszy kij świata. Nie, to mi niepotrzebne jest w tej grze. Otwier to gówno. Mój samochód lubi dużo wody w chłodnicy, bo inaczej by się chyba nie przeżył. Mało nawet w... wciągnął wody. To na taki przerwę. O nie, policja. X D. Jest tu coś jeszcze?
Ale to mi niepotrzebne, ta woda, olej. Szybki trik. A jadę dalej później to w następnym filmie. Uuu. W złą stronę jechałem. Gdzieś na tym odcinku znajdź, można będzie mógł zdobyć super auto. Tu wystarczy zabić tych, tych, ale pokażę, jak zdobyć mega O P auto i to jest marka B M W. Jak ktoś nie obejrzał tego filmu, to przykro mi, nie dostanie nikt tego. No chyba że sam będzie grał w tą grę. O, to jest to gówno, co można zdobyć ten męczenia było. Nie, dobra, co to jest? Bo od kolegi się dowiedziałem, że niby jest jakieś fajne auto. Coś tu trzeba zrobić, czy coś? dwanaście minut już odcinek trwa.
Zapasy paliwa, bo chcę zajechać jak najdalej kilometrów. Cel tego odcinka. Już myślałem, że się wpieprzymy do tej dziury. Ale dobra. No, musiałem myszką gównianą zagłuszyć to. Dobra, jest git. Nie wiem, czy nadal jest do zdobycia. O, tu jest to. Uf. No, jakie gówno. Dobra, jakaś maska. Koła. Z hamulcami ja nie mam bez... Ja mam koło bez hamulców. Nie chcę radia kupić. Nie jestem jak Wojan Team. Pierwszy odcinek, pierwszy film. Pierwsza sekunda filmu Wojan Team. O, wydam sobie milion robuxów. Jeszcze ten jego napój Wojanek. Co to jest za ścierstwo? Ja rozumiem, że to jest po... Ale Wojan ukradł składnik od Tymbarka. Tak Tymbark smakuje. Jeszcze osiem złotych, czy tam mniej. Za chujstwo małe. No gdzie ten gruz? O fuck. Zapomniałem, że to jest miasto.
No i patrzcie. Ue, ale mnie wywaliło. Wystarczy po prostu taką B M-eczką. Jedziemy tysiąc kilometrów dalej. Nie no, silnika nie ma. Współczuję sobie. I też na serio współczuję sobie. Zostawiam cybera tu. A potem wrócę tu. Tą B M-ą. Nie, może dziś jest jakiś silnik. Jest klucz. A, te klucze już są niepotrzebne przecież. A okazuje się, że silnik w środku i takie... No, żeż kur... Ogólnie to już... Zap- głupi jestem. Silnik wysrał chłodnicę. No teraz ten silnik. Czekaj, czy coś nagrał Szajtan V R. Nie, dobra, to już koniec. Miłego dnia. I subskrybuj kanał mój.